Przejdźmy do nieredukowalnej złożoności. W debacie z McIntoshem, profesorem McIntoshem, mówiłeś o tym, że być może kiedyś nauka wyjaśni nieredukowalną złożoność. Wszyscy wiecie, co to jest nieredukowalna złożoność. Zobaczcie, to jest góra znana, Rushmore. Czy sądzisz, że kiedyś nauka wyjaśni, jak w naturalny sposób za pomocą piorunów, erozji powstały te kształty?
Nauka nie ma potrzeby tego wyjaśniać, bo my wiemy, jak te kształty powstały.
A skąd wiesz, że nauka tego nie wyjaśni naturalistycznie?
Bo my znamy przyczyny powstania tej góry.
Ale być może, że ludzie za sto lat, jakby był jakiś kataklizm, zaczną to badać, będą szukali naturalnego zjawiska. Nie wierzysz w postęp nauki, że jednak może naturalnie powstanie?
Nie wierzę w badania naukowe, które badają coś, co już wiemy.
Aha, bo, ale widzisz, nawet ktoś, kto nie wie, jak to powstało, też wie, że to nie powstało naturalnie.
Nie, my wiemy, jak to powstało, bo my wiemy, jak to powstało.
Ty wiesz, ale powiedzmy, weźmiemy Australijczyka, który mhm. przyjedzie, aborygena, nigdy nie słyszał o tym, że ktoś to rzeźbił i on już też będzie wiedział, że to nie powstało naturalnie. Dlatego, że mamy wbudowany przez Boga, zgodnie z Rzymian jeden, mechanizm wykrywania projektu. Bo inaczej nie bylibyśmy winni, widząc w przyrodzie projekt i wiedząc, że za tym stoi Bóg. Zobacz na to. Tu jest... No i znowu nie, nie działa. O! Czy to jest, co ci to przypomina? Czy to zawiera jakiś zamysł?
Być może zawiera jakiś zamysł, ja nie wiem tych rzeczy.
No wiesz, to jest koło zębate synchronizujące dwie rzeczy. Synchronizujące skok plus kwiaka, prawda? I teraz patrząc na tą rzecz, ty wiesz, dlatego że masz ten sam mechanizm wykrywania mechanizmów, mecha- projektów, ty wiesz, że to jest zaprojektowane. I nie musisz czekać na naukę, która będzie próbowała to wyjaśnić naturalistycznie, bo mechanizm wykrywania projektów jest czymś niezależnym od postępu nauki. Także widzisz, to jest przejaw jeszcze jeden tego, co list do Rzymian jeden mówi.
Czyli zadajesz mi jakieś pytanie, ja coś odpowiadam, ty odpowiadasz za mnie, co ja powinienem był odpowiedzieć i przechodzisz do dalszych wniosków.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Już czas.